Siemka, z tej strony Bayek, to jest kolejny odcinek z gry World of Tanks na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie nowym pojazdem, który zdobyłem. Oczywiście, jak wiecie, dostępny jest w sklepie Skorpion G. Prawdopodobnie wypuszczę ten materiał jeszcze dziś, ewentualnie jutro, kiedy to nagrywam. I zanim zaczniemy ten materiał, to obo- zostaw obowiązkową łapkę w górę. Łapkę w górę, czy źle? Tu inaczej, jeszcze raz. Zostaw obowiązkową subskrypcję, nie łapkę w górę. Dzwoneczek, komentarz i łapka w górę nie są obowiązkowe, lecz mile widziane, bardzo mile widziane. Jeśli zostawisz, fajnie, jeśli nie, to trudno. Dobra, nie przedłużając, na czym... O, o co, jak to jest ze Skorpionem? Sprawa jest prosta. To jest czołg ósmego tieru T D E C niemiecki, który posiada bardzo średnią celność. Teraz pytanie, co znaczy bardzo średnia celność? Otóż w statystykach pokazuje nam celność zero dwadzieścia siedem, bo mam zamontowane to do celności. No tak, bez tego to jest chyba zero dwadzieścia dziewięć, coś takiego. Jednak w praktyce sprawa jest taka, że on czasami potrafi naprawdę zasiać kalafiorka. Naprawdę potrafi czasem zasiać kalafiorka ten Skorpion G. Oczywiście wsadziłem mu też dosyłacz i siatkę maskującą, a jako tą dyrektywę to mam po prostu dosyłacz, żeby to szybciej ładował. Amunicja, widzicie, osiemnaście zwykłych, dziesięć goldowych, dwa haeki. Jeśli chodzi o materiały eksploatacyjne, to są standardowe, czyli materiał eksploatacyjny, znaczy nie, mały zestaw naprawczy, mała teczka i duża gaśnica, abym się nie spalił, bo na racjach mi szkoda grać, bo nie będę zarabiał tyle na racjach, ile bez racji. Więc tak, nie przedłużając, po prostu wejdźmy do bitwy. I teraz pytanie, mówię tak, że jest w sklepie premium, ale skąd ja go dostałem? Przecież Wargaming by mi raczej nie dał, bo jestem zbyt twórcą. No i to jest prawda, kupiłem go. To ten, najstan-, ten najbardziej standardowy zestaw, pytanie, po co go kupiłem? No, żeby mieć czym zarabiać, bo przyznam wam, na tym pierwszym koncie, jaki, jaki czasami nagrywałem, jaki nagrywałem czasami z różnych trybów, na przykład z tego z mm, tego automatu do gier, no to tam już mam pięćdziesiąt T P prototyp. Ale tutaj jest Skorpion G. Tam mam pięćdziesiąt T P prototypa, a tutaj będę miał Skorpiona G. I oczywiście ja pięćdziesiąt T P prototypa bardzo fajnie mi się gra, jednakże mm, czasami powiem tak, no bardzo czasami się jej kalafiorki. Jednak Skorpion, potrzebowałem też premki ósmego tieru na to konto, na które sobie po prostu kupiłem ten czołg, nie? No bo troszeczkę tak mech jest, tak nie, nie mieć czym zarabiać. Ale dzisiaj spra- też jest tak, że mm, dostępny jest Defender, więc jutro będzie też dostępny. Na pewno, dopóki na pewno on będzie dostępny w czasie trwania tego, jak już po uploadzie tego materiału. Ten materiał już będzie dostępny, to on już będzie jeszcze dostępny, ten Defender.
I teraz sprawa jest taka. Dlaczego kupiłem akurat Skorpiona, a nie Defendera? Bo chciałem, bo misję pod T D K, widzicie, rozumiecie, misję pod T D Ki. Nie mam, nie mam T D K takiego, żebym mógł grać bez problemu. O ludzie, mogłem chyba stabilizator mu jeszcze walnąć, no ale... <clears throat> Przepraszam, co ja wam na to poradzę, no... Jest, jest tak, że Skorpion G jest bardzo fajnym pojazdem. Ostatecznie miałem, wybierałem Defender czy Skorpion, Defender czy Skorpion. Ostatecznie zdecydowałem się na Skorpiona G, ponieważ on potrafi przydzwonić za pięćset, a potrafi przydzwonić za czterysta. Nim jest tak, że wystarczy zrobić trzy pociski, aby mieć pół, około półtora tysiąca. Oczywiście czasem jest tak, że musisz zrobić więcej, ale to już wtedy różnie bywa. Penetracji ma na zwykłym pocisku dwieście czterdzieści sześć, na goldzie ma trzysta jedenaście. No, na goldzie Skorpion G ma bardzo fajną penetrację, bardzo przyjemną, dużo penetracji ma. Pytanie dlaczego tyle, bo ma pociski A P C R, które z, z prędko-, czy jest prędkością tylko z pokonanym dystansem tracą penetrację. Jeśli mam powiedzmy dwieście dziewięćdziesiąt, to niektórych pojazdów po prostu nie mógł przebić, a że ma trzysta jedenaście, to powiedzmy trzysta milimetrów ma jak dolatuje pocisk. No i to jest dużo, naprawdę trzysta milimetrów to jest naprawdę dużo, ale oczywiście no czasami jest tak, że jest penetracji dużo, ale poleci w taki punkt, że ta dużo penetracji nie starcza te trzysta milimetrów. Oczywiście traci, jesteśmy tysiąc, tysiąc dwieście H P w P C tysiąc trzysta. No o, o właśnie, o tym mówiłem, o tym mówiłem, o tych kalafiorkach. Słuchajcie, przecież normalnie te, ten pocisk powinien trafić. A co się stało? Co się stało? No, poleciał kalafiorek. Może teraz. No teraz też kalafiorek. No nie no, przepraszam Skorpion, ale ty mi takich kalafiorków nie puszczaj. Bo to są kalafiorki, które nie mają prawa się poka- być. Ja rozumiem, że to daleko jest i tak dalej, ale jednakże... O, czterysta pięćdziesiąt dwa, o tym wam mówiłem, że trzema strzałami można zrobić tysiąc, około tysiąc pięćset. Można też zrobić więcej, to zależy od tego, jak nam polosuje, bo jeśli nam polosuje fajny, duży damage, no to tysiąc uszkodzeń można zrobić dwoma strzałami. Oczywiście też jednym, ale to, to, to musi być przypadek wysadzenia na... No ja was proszę, przecież nie będzie, przecież nie da się rady wysadzić tym. Przecież nie będziemy wysadzać każdym strzałem. Wysadzenie zdarza się raz na jakiś czas, nie? Ale pasowałoby też chyba lepsze wyposażenie na nim założyć, bo jest troszkę słabe. A trzy pociski trafiłem jeden, więc... No, jeśli miałbym mieć cztery, przyznam, że to jest troszkę słaby, słaba sprawa. Hmm. Ko- co by tu zrobić, bo sprawa jest też taka, że ja nie widzę tutaj nic. Carnarvon nie, nie wi-, o, o, o. Hmm, ale czy tam będę miał przestrzał? No nie, nie ma. Nie ma, szkoda. Jakby tu podjechał, albo tu byłoby fajnie, ale nie ma przestrzału, szkoda.
Ja się oczywiście postaram zrobić jak najlepszą bitwę. I teraz też chciałbym wam zauważyć, że to jest tedek snajperski. Teraz snajperski tedek nie powinien mieć takiej klawiatury. No nie powinien, ale ma. Więc nie dziwcie się, że ja nim kampię, bo to jest tedek snajperski, nim się kampi. Więc jeśli ktoś będzie miał pretensje, że czemu nie podjechałem, to temu, że to jest tedek, tedek kamperski. Oczywiście w sytuacji, gdybyśmy na przykład było teraz trzy jeden i było raczej prawdopodobieństwo zwycięstwa, żeby zrobić jakikolwiek damage, to jest logiczne, że muszę podjechać, nie? Ale w takiej sytuacji to lepiej stać na bazie i po prostu czekać, aż wyjadą, bo to aż przeciwnicy wyjadą jest kwestią czasu. Tylko i wyłącznie kwestią czasu. Patrzcie, jest jeden do czterech, mamy co prawda tysiąc sześćset H P w plecy, ale jest jeden do czterech. Ach! Gdyby, gdyby ten pocisk trafił. Tutaj, no o, o pięknie, ale nie cofaj się tym, nie cofaj się tym Isu. No właśnie, o tym mówiłem. Głupie kalafiorki Skorpiona G. Na Uptime'a sobie walnijmy, chociaż za dwieście czym się chce strzelać, to raczej nie. A to akurat ja zepsułem. Mo-, powinienem był ten trafić, ten pocisk. No ale tak to kurka wodna jest tym Skorpionem. Jest bardzo, bardzo niecelnym czołgiem. Jest bardzo niecelnym. To jest jego ogromną wadą. Mamy dwa tysiące H P na plusie, co nie jest yy, złą informacją, ale też nie jest, nie jest, też nie jest najlepszą. Bo żeby zrobić jakikolwiek damage, to będziemy musieli podjechać. Tylko pytanie kiedy, bo w tym momencie te czołgi stoją tutaj, kanonem stoi tutaj prawdopodobnie tutaj, te deki stoją tutaj i Lynx nie wiadomo, te czołgi stoją tutaj, na sto procent tutaj i tutaj są jeszcze jakieś te deki, tutaj raczej też arta stoi gdzieś. I teraz pytanie jest takie, Lynx jest tutaj, ale przestrzału to tak za bardzo to nie mam. I tu się nagrywa? O panie, osiem minut, nieźle. Eee, gdzie by tu podjechać? <clears throat> Przepraszam, ten kaszelek. Pytanie, gdzie by tu podjechać? Teoretycznie podjechanie na środek nie byłoby złe, ale gdyby też było tak, że miałbym jakikolwiek przestrzał sześć pięć, to to czas podjechać, bo czekaj, przecież... Aha, dobra, no tak, bo ja nie mam lornetki, zapomniałem. Być może dostałem spota. A lornetki nie mam. Przepraszam, żarówki, bo to jest no, świeży, e, świeży perk, świeży kupno pojazdu, jeszcze nie zrobiłem perków wszystkich. Ale tam mam jeszcze książeczki szkoleniowe, to sobie zużyję. Teraz sprawa jest taka. Zostałem wykryty z tej odległości. Przypadek? No to nie jest przypadek, bo Skorpion ma słabe maskowanie, dlatego mu walnąłem siatkę maskującą. Następne perki to będą na pewno... Mm, Na pewno następne perki to będzie na maskowanie. Ten czołg musi mieć dobre maskowanie, bo inaczej ten czołg się nie uk-, inaczej ten czołg jest fatalny. Kurka wodna, ja chyba w ogóle mam dźwięk wyciszony sobie podgłośnie. No jakże. Dźwięk cał-, całkowicie wyciszony. I teraz jest wszystko fajnie. Bo tak się zastanawiam, czemu ja nic nie słyszę. Teraz już wszystko słyszę. Batrzę ten buraskę. Gdyby ten burasek podjechał, to by było fajnie, tylko prędkość jest jaka pocisku. O kurka, trochę wolny. tysiąc sto pięćdziesiąt. Na goldzie. Hmm. Mamy trochę mało D M G i teraz sprawa jest taka, zjadę i po prostu podjadę, bo no nie ma takiej opcji, abym zrobił jakikolwiek damage więcej bez... Muszę podjechać po prostu. Być może przegapiłem wcześniej moment na to, żeby zrobić damage, ale muszę podjechać, bo inaczej to będzie bez sensu, że jak się nie podjadę. W tym momencie podjechanie jest wręcz obowiązkowe. To chyba Mojsien, nie? Hmm. Teraz to ja mam takie pytanka. Su Kanonen, Suczka, Skorpion i Giesor są. Ja się nie wychylę, bo jestem tedekiem bardzo miękkim.
Fahrzeug zerstört!
Aha. Chłop mnie przebił w działo. Spodziewałem się, że stoi bardziej tutaj, w tych rejonach, niż tutaj. Ale się myliłem. Przepraszam za taką pierwszą słabą bitewkę. Widzimy się w garażu już w drugiej bitewce. Mamy wyniki i powiem tak, są fatalne.
czterysta uszkodzeń zrobiłem tym Skorpionem, bitwa przegrana. Mamy tutaj jeden podręcznik szkoleniowy, który nie daje zbyt dużo, czterdzieści dziewięć procent. To tak powiem, no marnie trochę, ale lepiej to niż żeby było dwa procent. Dobra. Kolejna bitewka i może ta bitewka będzie już zdecydowanie udana. I no trochę długo wczytuję. Przeważnie wczytuję w ciągu pięciu sześciu sekund, a tu już trzynaście, czternaście, no czternaście sekund mnie wczytało w piętnaście. Co prawda to zegar pokazało trzynaście, ale mnie troszeczkę dwie sekundy przytrzymało dłużej. I jest tak. Tutaj są pozycje snajperskie, więc podjedziemy sobie tutaj. Będziemy mieli przestrzał na środek. Ewentualnie gdzie tam jeszcze trzeba będzie. Hmm. Trzeba tu pomyśleć, jakby to zrobić, żeby fajnie wyszło. Mają trz-, dwa heaviki, które na sto procent na środek nie pojadą, bo jest mnóstwo T D-ków, tylko pytanie, dlaczego jest tak dużo T D-ków teraz w bitwach? Bo to jest troszkę dla mnie niezrozumiałe. Ale okej. Widzę, że tu mamy jakiegoś Big Bossa, dużego szefa, co ma, d-, to jest niebieski Big Boss Junior, czyli duży szef junior, który ma, jest niebieski, ale nie jest niebieski, bo niebieski, tylko nie jest niebieski kolor ma, w sensie, wiecie co chodzi, jest po prostu świetnym graczem. No, ale fajnie by było, gdyby to coś był, jakiś przestrzał był. Jakiś Panter, P czterdzieści cztery Panterka, no to, no to nie, nie, nie ma opcji. Nie ma przestrzału na nią. Znaczy przestrzał by się pewnie znalazł, ale jakby musi podjechał, by musiał zasięg sygnału. Aha, no to i tak już Xor zniszczył, to jest dobrze. To muszę zniszczyć trzydzieści poja... Hmm. Przyznam, że nie jestem z tego faktu zadowolony, że mi kurka tutaj,
Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet.
tak delikatnie to ujmę, mogło wejść za więcej, ale no trudno. Weszło za cztery, trzysta dziewięć. No chyba se jaja robicie. Przez spota dostałem niemożliwe. Ja pierniczę, jestem głupi. Help. Się wywaliłem, please. Ale nie tą stronę!
No, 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 no. Yy, dziękuję. Ustawię się tutaj, żeby ewentualnie nie, <clears throat> nie, nie mieli na nie przestrzału. Teraz pytanie, gdzie on stoi tym, tym jochem? Tutaj. Hmm. Kurka wodna. M cztery Joch. Tam jest Giesor. Podjedźcie, no. Bo mi, bo mi statystyki będziecie psuć. Cholera. Nie ma co, jadę po prostu. Jadę na lewą stronę, bo tamta flanka jest całkowicie pusta, opanowana przez naszych, to jeden strzał znowu. Ech. No nie. Gdybym się pośpieszył, gdybym tam jeszcze chwilkę został, to pewnie bym strzelił w tego Ksora, ale trudno, nie strzeliłem, to nie strzeliłem. Może by mi się udało jakoś strzelić w tych dwóch Skorpiona i w Sedesa. Oczywiście mam nadzieję, że się uda strzelić, bo jak nie, to trudno. Oczywiście teraz to, co ja robię, to jest bardzo trochę niebezpieczne, ale może się uda jednak zagrać tak, taką bitwę, żeby miała ona jakikolwiek sens. Fajnie, super, czterysta siedemdziesiąt. <clears throat> Przepraszam, ale dlaczego mi polosowało czterysta siedemdziesiąt cztery? Super event, bardzo fajnie event. Tylko teraz, gdybym jeszcze miał przestrzał na coś inne. Progetto. To musi wejść, super, weszło. Drugi frag. Podjedźmy teraz tutaj, no na pewno to jest lepszy damage niż... ale... Mhm. Super. Trzy fragi. Tysiąc uszkodzeń. No trochę słaby, ale trudno. Lepszy tak jak te trzysta, co zrobiłem. Do trzech razy sztuka. Do trzech razy sztuka mieć udaną bitwę. Pierwsza bitwa wyszła słabo, druga bitwa lepiej. Może trzecia bitwa już wyjdzie zdecydowanie lepiej. Lis, y, taranem go weźmie, szkoda. No, brakło dosłownie niewiele, ale udało się. Bitwa wygrana, piętnaście trzy przetrwana. No jakiś tam damage zrobiłem, te tysiąc pięćdziesiąt siedem, marny damage, ale zawsze coś zrobione jest. Powinienem przynajmniej robić te dwa, dwa i pół tysiąca, nawet trzy tysiące powinienem robić bez problemu tym Skorpionem. Niestety Te wszystkie zwycięstwa, bitwy, no to zmienia wszystko. Tutaj to zrobiliśmy któryś tam fajny wynik, pięćdziesiąt osiem tysięcy na plus. Fajne zarobki, Excalibur, misję na blok, fajnie, super, następna misja, tak. Teraz tutaj misję na T D, nie na lighty, tylko na czołgi, na T D-ki. To jest łatwa misja. No, czyli te misje, jeszcze jedną bitewkę sobie zagramy. Te wszystkie misje są w miarę łatwe, tyle wam powiem. Te misje wszystkie są w miarę łatwe. O matce, o Boże. To jest super mapka, super losowanie, nic tylko się cieszyć, jeszcze lepsza strona, hura. Czemu mówię, że lepsza strona? Bo tam jest, bo tutaj jest, stąd można fajnie strzelić w to, a stąd są problemy, żeby strzelić w to. Super, naprawdę bardzo udana super mapeczka, super strona konkretnie. Mają dwie, dwóch niebieskich, mamy trzech, dwóch zielonych, trzech zielonych, trzech, czterech żółtych, nie, trzech żółtych. Przepraszam, jednak czterech. Mm. Czterech pomarańczowych, jeden bez dwóch bez statystyk. No myślę, że raczej będziemy mieli lepszy team. Oczywiście jak się wyjdzie w praniu, to się zobaczy, ale myślę, że mamy lepszy zespół. Tylko pytanie, Buraska jedzie tam spotnąć. Jeśli by się udało, jeśli by spotnął ten przejazd, to byłbym mu zadowolony, wdzięczny, bo bym miał przynajmniej pestki, bo przynajmniej mógłbym pestki zrobić na przejazd, ale no ale no to nie najlepiej, no. Oczekiwałbym tutaj spoda tych tutaj pojazdów. I w tej sytuacji, o, o ile oni już przejechali. Chociaż jeśli tutaj przejedzie tędy, to to wtedy ani spota nie dostanie, ani damage'a nie dostanie. Ha. Czekamy na jakikolwiek spot. Oni mają Skorpion? Co tam Skorpion? Skorpion to jest głupi pomysł, żeby tam jechał. Skorpion jest edekiem snajperskim. Czy nie mówię temu, że dlatego, tak, dlatego, że, że on ma napisane tak, tylko po prostu tak jest, on ma podobno wspaniałą celność. A jeśli ci gra powie, że nie trafisz, to choćbyś nie wiadomo co robił, to nie trafisz, po prostu. Chociaż jeśli mam być szczery, to są, to są takie rzeczy, gdzie, takie sytuacje, gdzie czołg teoretycznie jakiś ma lag, co on po prostu nie potrafi w takiej danej sytuacji trafić. Miejmy nadzieję, że nasz jednak potrafi, będzie potrafił trafić. Tylko fajnie by było, gdyby tutaj coś się działo, bo no na razie bez akcji się, jakiejkolwiek akcji się dzieje. Przegrywamy H P tysiąc czterysta H P w plecy.
Gdyby coś tutaj zjechało, jakiś, nie wiem, Buraskę i bym mógł przydzwonić za powiedzmy te czterysta dziewięćdziesiąt uszkodzenia, to byłoby naprawdę super. W Z sto, W Z sto dwadzieścia jeden G F T. Czy mamy przestrzał? No, to taki se średni przestrzał. No to nie będę strzał, nie będę marnował pocisków, które, bo się mogą za chwilę skończyć. Tutaj jest bardzo mało pocisków. Jeśli ktoś nie zauważył, no to teraz już niech wie. Tutaj jest bardzo mało pocisków. Mamy dwa tysiące dwieście H P w plecy. Progetto zabitego, Buraskę tam je, Buraskę się przestawił tutaj. Eee, he, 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 he. W tym momencie sprawa jest taka, że tam się Skorpion chowa, więc i tak mu nic nie zrobię. Czy ktoś tutaj przyjedzie? No na pewno ktoś tutaj przyjdzie, tylko czy będzie spota? Chyba nie będzie tutaj spota, więc będzie słabo. He, he. Hmm. Sprawa jest taka, że kurka wodna nie ma przestrzału. Czy przestrzału nie ma i zasięgu sygnału nie ma, nie ma, nie widać po prostu. pięć tysięcy H P w plecy to jest w sumie teoretycznie jest dobrze, ale naprawdę jest źle, bo przegrywamy. Ja bym wolał wygrywać, ale żeby mi pod lufy wyjeżdżali. Mamy sześć tysięcy H P w plecy i to jest bitwa... No co ja powiem, co nie będę ukrywał, to jest bitwa przegrana, no bo co ja mam ukrywać? No to... Mam powiedzieć, że bitwa jest jeszcze do wyciągnięcia? No teoretycznie tak, ale no trudno będzie ją wyciągnąć, jeśli nie zaczną ich wpuszczać. Muszą wpuścić pod, muszą pod nas wpuścić, między innymi po to, aby zacząć robić, abyśmy aż wykorzystać, aby wykorzystać nasze działa po prostu. Jeśli to jest jeszcze do wygrania, co prawda jest sześć i pół tysiąca H P straty, ale to jest do wygrania, tylko muszą, tylko muszą nas puścić tutaj, muszą ich puścić, przepraszam, ich, a nie nas. Kill Lorka. Teraz T S pięć. Super, pięćset osiem. Super. Je-, I odrabiamy powolutku. Aha, czyli nie widać jakoś. Ha, ha, ha. A już teraz mam taki pomysł, że się... Oj, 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 jest tam jakiś przestrzał, jest przestrzał. Jakiś przestrzalik jest. No chyba cię coś boli. Nie trafiłeś? Chyba że chciałeś tego... Tego, Borsuka trafić, to przepraszam, to inna, to inna sprawa. No nie, no, no przepraszam bardzo. pięćset siedemdziesiąt osiem od Skorpiona w plecy. Nie wierzę w to. No trochę popełniłem błąd, że się przestawiłem, ale trudno.
Muszę się przestawić tam, gdzie jest ta W Z K sto jedenaście G jeden, sto jedenaście F T. Bo inaczej już nic nie zrobię sensownego, a chciałbym tutaj cokolwiek zrobić za tych, tych dwa tysiące uszkodzeń. Mamy tysiąc sto po trzech strzałach, z czego jeden dobyliśmy za ile? sto osiemdziesiąt siedem, pięćset i pięćset sześć. Muszę zmienić pozycję, bo inaczej tutaj już by, być może nie, nie zrobię nic. Ale to, żeby coś zrobić jeszcze, to jak mówię, muszę zmienić pozycję. I bez spota być. A co będzie trudne, bo to jest bardzo trudne. Tutaj mapka, na tej mapce jest problem taki, że naprawdę bardzo łatwo dostać spota. Skorpion. Ale nie musieliśmy Progetto zabierać czołg, kraść pojazdu. Fraga. Aj, w gąskę za zero, szkoda. Chociaż w sumie, czy ja wiem, czy tak na, na serio szkoda jest? No jaja se robicie ze mnie? Serio, szkoda T pięćdziesiąt sześć niewidzialnego Skorpiona? A być może nie było widać, nawet nie wiem. Ale ta trzecia bitwa była jednak chyba naj, naj, najlepsza pod względem damage'a, najgorsza pod względem wyniku. siedem dwanaście. No zrobiłem ile fragów? No jednego, no. Lorkę dobiłem. W Z sto jedenaście G jeden G F T. Czeka na wjazd do jakichś przeciwników. Gdzie, gdzie dostaliśmy? Tutaj? Serio? Progetto. Ale no chłopie, trafrzesz. Aha. Ding dong. I giniesz. Przeżył. To. Przeżył. A nie powinien. Nie powinien tego przeżyć. W Z K zginęła. Progetto również zaraz zginie. Artyleria nie trafiła. Progetto w dalszym ciągu żyje, pięćset czterdzieści cztery H P. Progetto
Abbiamo perso un cingolo, siamo fermi!
zginęło. Wyjdźmy z bitwy, przyznam, bitwa D M słaby, nic na to nie poradzę niestety. Chciałbym, aby było lepiej, ale nie będzie lepiej. Trudno, wyszło taka słaba bitwa, ale przyznam wam jedną rzecz. Ja po tym, po tej bitwie zaraz wchodzę na serwer testowy. Sprawdzić nowe włoskie T D ki. W takim razie przepraszam za takie słabe wyniki i dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pa, pa.